Zostań w P P K i weź udział w Akademii Korzyści P P K. Wygraj nawet sto tysięcy złotych.
Poranek w Radiu Wnet.
I wracamy do prozy współczesnego świata. Paweł Rakowski, ekspert i dziennikarz, ekspert od spraw Bliskiego Wschodu, jest przy telefonie. Dzień dobry, Pawle.
Halo, dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Nalot amerykańskich wojsk w Syrii to jest rewanż. Co się tam dzieje?
No tak, w Syrii mamy taką sytuację, że stacjonują zarówno Rosjanie, zarówno Turcy, zarówno też i Amerykanie oraz też Irańczycy i proirańskie milicje, które niejako sąsiadują ze, ze sobą. Dochodzi do sporadycznych napięć pomiędzy tymi ostatnimi a wojskami amerykańskimi. W nocy doszło do nalotu dronowego, w wyniku którego miało zginąć kilku, kilku bojowników irańskiej Gwardii Rewolucyjnej, a wcześniej miało być rannych w wyniku po-, podobnego incydentu pięciu żołnierzy amerykańskich. Jeśli chodzi o Syrię, to rzeczywiście wiele się dzieje w tym kraju w ostatnich dniach. Wczoraj już ujawniono, że dojdzie do normalizacji stosunków syryjsko-saudyjskich, że dojdzie do otworzenia ambasad pomiędzy tymi, w, w tych krajach, które tak właściwie od dwa tysiące jedenastego roku nie utrzymywały stosunków dyplomatycznych. No i wiadomo, że Zatoka Perska, przede wszystkim ten kapitał Zatoki Perskiej ma wejść do tego kraju, który no, jest zrujnowany długoletnią wojną domową oraz ostatnim trzęsieniem ziemi. No i ma pomóc odbudowie te, w odbudowie tego kraju. Ważne jest to, że Bashar al-Assad musiał pójść na jakiś kompromis, to znaczy wiadomo, że bardzo ważnym, ważnym tematem na Bliskim Wschodzie jest kwestia uchodźców syryjskich, którzy tłumnie i licznie mieszkają, czy to w Jordanii, czy, czy, czy w Libanie, czy, czy też w południowej Turcji. Ci ludzie mają w jakiś sposób znaleźć drogę do domów, o ile jeszcze te domy są. Więc tutaj Bashar al-Assad no, może być rozwiązany jeden z poważniejszych problemów humanitarnych w najbliższym, w najbliższym czasie. Bashar al-Assad w pewien sposób też no, musi się zgodzić na tym, żeby w jakiś sposób przynajmniej symbolicznie dzielić się władzą z jakąś, z, z jakąś opozycją. Jest to tyle ważne, że być może zmierzamy do jakiegoś zakończenia kryzysu syryjskiego, który trwa od nieprzerwanie od dwa tysiące jedenastego roku. No i to może, to może też doprowadzić do tego, że przynajmniej większość tego kraju będzie ustabilizowana i wróci do jakiejś normalności. Takim, takim niejako sukcesem oczywiście Bashara al-Assada jest to, że warunki wstępne do jakichkolwiek negocjacji ze światem arabskim, czyli wycofanie się Iranu, jak i też proirańskich milicji z Syrii, no, póki co nie jest uwzględniane. Nie jest to, wydaje się, że Syria będzie takim wspólnym saudyjsko-irańskim kondominium, przynajmniej w najbliższej przyszłości, ale też nie możemy zapominać o stronie rosyjskiej, która jest, jeśli chodzi o Syrię, niezwykle ważna, niezwykle wpływowa, niezwykle kluczowa. Zresztą Bashar al-Assad tydzień temu odwiedził Moskwę, gdzie um, zarówno poparł aneksję e, terytoriów Ukrainy, jak i też e, niejako nazwał e, rząd w Kijowie e, nazistowskim. Tu też trzeba przypomnieć o tym, że partia B A F, z której pochodzi Bashar al-Assad, no, ma niejako historyczne konotacje z, hit- z hitlerowskimi Niemcami od czterdziestego pierwszego roku, zresztą wspieranymi przez, przez Berlin. E, Notabene e, jest to niezwykle ciekawe, jak ta dynamika zmian, która następuje na Bliskim Wschodzie od ostatnich dwóch tygodni, nabiera tempa i nabiera jakiegoś realnego kształtu. Przedwczoraj rozpoczął się święty dla muzułmanów miesiąc Ramadan. Niejako ten miesiąc rozpoczął się od rozmowy telefonicznej saudyjskiego ministra spraw zagranicznego Faisala bin Farhana z swoim irańskim odpowiednikiem Hosseinem Amirem Abdullahianem. No ten, ten, ten głośno komentowany reset saudyjsko-irański, który został zawarty niejako dwa tygodnie temu, no idzie przez Bliski Wschód jak burza i póki co mo- mogę ocenić to, że ten poziom deeskalacji, jak i też wzajemnej propagandy oraz też jakichś propozycji działań, jeśli chodzi o posprzątanie Bliskiego Wschodu, jest bardzo konstruktywny. Zobaczymy, że oczywiście co, co, co przyniesie przyszłość, ale widać, że jest wielka determinacja obu tych regionalnych hegemonów, żeby niejako załatwić sprawy regionalne własnymi siłami, no co, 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 co można by było uznać za wielki sukces tego, że Bliski Wschód własnymi rękoma sam się posprzątał.
Jest jakiś ślad obecności chińskiej na Bliskim Wschodzie?
No cóż, oczywiście Chiny tutaj jeszcze trzeba stale uważać za jednego z ważniejszych graczy. E, Oczywiście media teraz cały czas komentują to, co się stało, czyli że nie tylko doszło do resetu pomiędzy Arabią Saudyjską i Iranem, ale też niestety Iran, ale niestety też Chiny są tutaj częścią tego całego układu. Zdaniem mediów saudyjskich Chiny zostały niejako dołączone do tego układu jako pewnego rodzaju straszak albo też raczej żyrant bezpieczeństwa względem Iranu, to znaczy Arabia Saudyjska wyraża poprzez zaangażowanie Chin do, do całego tego procesu wielkie, wielkie wotum nieufności względem Stanów Zjednoczonych, które przez ostatnie kilka lat, to patrząc długofalowo, no, nie miały koncepcji względem tej części świata. To, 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 to akurat trzeba przyznać Saudyjczykom niejako troszeczkę racji. Przypomnę, że od zawieszenia rozmów w Wiedniu pomiędzy Iranem i Ameryką przez ostatnie w sumie pół roku panowała cisza polityczna, dyplomatyczna. No, czasami doszło do jakiegoś, do jakiejś polityki dronowej pomiędzy tymi, pomiędzy tymi krajami, czy to na terytorium Syrii, czy też w Iranie, jak w styczniu tego roku, kiedy to drony za, zaatakowały zakłady produkcyjne w Isfahanie. Natomiast Tutaj akurat też strona palestyńska niejako przypomina, że trzy lata, um, trzy lata administracji Joe Bidena będzie niedługo mijać, a Amerykanie też nie mieli żadnej propozycji względem rozwiązania konfliktu izraelsko-palestyńskiego, a każda, a każda kolejna administracja miała jakieś propozycje. Tak więc, tak więc tutaj Chiny mają niejako dyscyplinować Iran, mają patrzeć na to, żeby od strony, od strony perskiej, strony Zatoki Perskiej no, było jakieś zobowiązanie się do przestrzegania, do przestrzegania wcześniejszych ustaleń. Jest, no, można stwierdzić, że Chiny niejako sobie otworzyły drogę na wielki kapitał Zatoki Perskiej, wielkie surowce za, za Zatoki Perskiej. Wczoraj media irańskie z dumą niejako podkreśliły, że doszły do prawie dwóch miliona baryłek dziennie, jeśli chodzi o wydobycie ropy. E, to tylko przypomnę, że sąsiednia Arabia Saudyjska wydobywa tej ropy prawie jedenaście albo nawet dwanaście milionów baryłek dziennie. To też pokazuje wielkie dysproporcje pomiędzy, pomiędzy tymi krajami, no ale droga dla Chin, droga dla bliskowschodnich surowców jest, stoi otworem dla, dla Chin. No i patrzymy, jak w pewien sposób Chińczycy powtarzają politykę amerykańską stworzenia dwóch filarów w Zatoce Perskiej i, no i na chwilę obecną można, można stwierdzić, że jest to proces, który raczej jest nieunikniony, że chińska obecność i chińska nawet jakaś hegemonia, może, czy może jakiś zarys jakiejś hegemonii w Zatoce Perskiej, no jest czymś, co się będzie rozwijało w najbliższych latach.
Czy Arabia Saudyjska może od tak sobie zrzucić sojusz z Ameryką, ze Stanami Zjednoczonymi z agendy? Czy grożą jej jakieś konsekwencje? Czy też Amerykanie pogodzili się z tym, że tracą wpływy w Zatoce Perskiej?
No cóż, w ostatnich dwóch tygodniach obserwujemy e, ciekawą rzecz, mianowicie Amerykanie w pewien sposób rzeczywiście w mediach tutaj e, niejako alarmują z, e, wobec tych relacji, które przez ostatnie osiemdziesiąt lat no, były takim e, czoło, czołową agendą polityki międzynarodowej, czyli że Arabia Saudyjska w zamian za bezpieczeństwo oferowała ropę, tylko że trzeba, trzeba pamiętać o tym, że świat się zmienił, to znaczy nie widzę, jeśli chodzi o stronę amerykańską, jakiejś wielkiej paniki ty, tym, tym resetem i udziałem Chin. To niejako sugeruje, że rozpoczął się proces długoletni, zapowiadany to, że Amerykanie będą się wycofywali, jeśli chodzi o jakąś aktywność bliskowschodnią. Rzeczywiście ma to chyba miejsce. Wielkiej paniki ze strony Waszyngtonu nie ma. Natomiast trzeba zawsze pamiętać o tym, że pod względem militarnym Arabia Saudyjska jest całkowicie uzależniona od Stanów Zjednoczonych, jak inne kraje tego, tego regionu. Dużo media mówią o tym, że jest jakaś propozycja ze strony, albo raczej, że Arabia Saudyjska czeka na jakąś propozycję ze, ze strony amerykańskiej wobec tak jakby uaktualnienia obecnej sytuacji politycznej i wzajemnych relacji. No, ze strony Waszyngtonu póki co pojawiają się tylko jakieś pogróżki względem Mohammeda bin Salmana, który, jak wiemy, no, ma pewne, pewne problemy z prawem międzynarodowym, czy chociażby względem zabójstwa dziennikarza Jamala Khashoggiego, ale takiej wielkiej, wielkiej dezaprobaty jakoś nie widzę, albo raczej nie czuję, żeby pomiędzy Rijadem i Waszyngtonem nastała. No, tak jak już od wielu lat speku- jest spekulowane, że, bliskie, że Stany Zjednoczone chciałyby u- usamodzielnienia politycznego Bliskiego Wschodu. No i trochę, trochę, trochę do tego dochodzi, a też um, jestem jeszcze póki co daleki od takich komentarzy, że Arabia Saudyjska miałaby tutaj wbić nóż w plecy amerykańskie. No nie da się chyba wbić noża ple- w plecy Amerykanom, jeżeli um, zarówno flota amerykańska, jak i też bazy amerykańskie cały czas są obecne w, za- w Zatoce Perskiej i cały czas w sumie przeprowadzają wspólne manewry um, saudyjsko-amerykańskie i cały czas tutaj kwestia bezpieczeństwa jest poruszana. Tak więc, tak więc na pewno jeśli chodzi o kwestię domniemanego tutaj ataku na dolara przeprowadzonego rzekomo z Arabii Saudyjskiej, póki co to są jeszcze daleko i to, póki co to jeszcze jest jakaś agenda medialna, a nie, a nie realna.
To jeszcze krótko o niepokoju, który na pewno jest w Jerozolimie.
E, tak, jeśli chodzi o Izrael, to w ostatnich dniach doszło do bardzo żenującej sytuacji, mianowicie dwóch, dwóch członków Knesetu z partii ultraortodoksyjnej zaproponowało nowe prawo, które zakazywałoby agitacji jezusowej e, na terenach Izraela. Oczywiście e, wywołało to wielkie oburzenie ze strony e, środowisk chrześcijańskich e, zarówno w, w Izraelu, jak i też przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych. Benjamin Netanyahu wyszedł e, na wokandę i zapowiedział, że żadnego prawa takie, takowego nie będzie wprowadzonego w Izraelu. Natomiast to pokazuje, jak, jak bardzo nieodpowiedzialne mają pomysły nie, koalicjanci Benjamina Netanyahu, którzy niejako atakują całkiem, całkiem realnie i sprawnie działający status quo pomiędzy chociażby społecznością chrześcijańską żyjącą w Izraelu. I to jest, i to jest niestety pokazuje, jak bardzo nie, no, nieodpowiedzialny, pokazuje, jak bardzo nie, no, nieodpowiedzialna jest, nie, nieodpowiedzialny jest rząd. Tutaj oczywiście media przypominają to, że w związku ze świętem Ramadan spodziewamy się większej aktywności i wielk- większego napięcia ze, w, w aspekcie konfliktu izraelsko-palestyńskiego. Służby izraelskie przeprowadziły rajd na siedem największych miast zachodniego brzegu w ostatnim, w, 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 w ostatniej dobie. No i też, co też jest niezwykle ważne, Benjamin Netanyahu w dalszym ciągu nie skomentował resetu saudyjsko-irańskiego i nawet pojawiały się informacje takie, że zakazał swoim, swoim politykom jakichkolwiek kontaktów z administracją Joe Bidena, co, co wydaje się być niejako też odpowiedzią na skandaliczne słowa ministra finansów Smotricha, który nie, nie dość, że zanegował istnienie Palestyńczyków jako narodu, jako bytu państwowego i kulturalnego, kulturowego, to jeszcze wywołał wielki skandal z Jordanią, która e, przegłosowała wydalenie ambasadora z, e, izraelskiego z Ammanu. Ostateczną decyzję podjąć ma król Abdullah, ale kryzys jest bardzo, ale to bardzo wyraźny i niestety e, wydaje się, że cały świat arabski niejako odwraca się od, od polityki z Izraelem. E, Zarówno obniżenie stosunków dyplomatycznych rozważa zarówno Emiraty Arabskie, jak i Bahrajn.
Powiedział Paweł Rakowski, dziennikarz, ekspert i komentator spraw bliskowschodnich. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.